Cześć, witam Was w rozkminach o tym, jak żyć, jak sobie ułożyć życie w tym dziwnym świecie. Ostatnim czasem co najmniej kilka osób zdziwiło się, kiedy im powiedziałem, że wolność to jest przede wszystkim umiejętność. Bo widzicie, wolność to jest pojęcie wieloznaczne. Przede wszystkim chyba wolność to jest takie uczucie, w którym ja chcę coś zrobić i mogę to zrobić. To jest bardzo ważne, ale to jest myślenie życzeniowe, to nic nam nie mówi o tym, jak to zrobić. Wielu ludzi myśli o tym, że wolność jest dana nam przez prawo, że my możemy coś zrobić. Ale tak naprawdę ani jedno, ani drugie nie mówi nam, jak być wolnym człowiekiem. I dlatego ja mówię, najważniejsze. Wolność to jest umiejętność. No bo zastanówmy się. Chcę coś i mogę to zrobić. Przede wszystkim musimy wyciąć wszystkie myśli, które są niemożliwe, których nie da się zrealizować. Jeżeli myślimy życzeniowo, nie możemy być wolni. To jest pierwsza umiejętność. Druga umiejętność. Widzieć wybór. Że mogę zrobić jedno, mogę zrobić drugie. Mogę żyć w mieście, mogę harować od 7 do 17 i nie mieć z tego życia nic. A mogę ruszyć w drogę, mieć trudne życie, ale być może się tym trochę cieszyć bardziej. Być może zastanowić się, co ja właściwie z tego życia mam. Co potrafię wnieść do życia innych ludzi, tak żeby wnosić wartość. A wartość to pieniądze. Pieniądze to wartość. Pieniądz jest tylko i wyłącznie dokumentem, który stwierdza, wniosłeś wartość do życia innego człowieka, należy ci się odpłata za to. Tak, tak, tak. No ale widzieć wybór. Widzieć wybór to jeszcze nie wystarczy. No bo choć widzę wybór, choć widzę wybór, no to jeszcze, jeżeli go podejmę, to ponoszę odpowiedzialność. Czy ja właściwie mam odwagę ponieść odpowiedzialność za swój wybór? Czy mam odwagę patrzeć codziennie w lustro i patrzeć sobie w oczy? Wybrałem tak. Wybrałem tak. Dostałem po dupie za to, ale ja rozumiem. Nikt nie jest nieomylny. Ja podjąłem taki wybór. Nawet jeżeli podjąłem błędny wybór, to wyciągnąłem z niego wnioski. I wzmocniony o te wnioski idę dalej.
I dzięki temu podejmowaniu odpowiedzialności, dzięki tej odwadze, żeby być niedoskonałym, możemy iść dalej i wzrastać, a nie siedzieć cały czas w jednym miejscu. Więc jak widzicie, oczywiście o każdej z tych rzeczy można mówić godzinami, każda z tych umiejętności tak naprawdę wymaga wiele czasu, żeby ją wyrobić. I to tak mnie zaciekawia, że ludzie mówią o takich tak naprawdę nieistotnych rzeczach, jeżeli chodzi o wolność. Zwłaszcza jeżeli ludzie, którzy narzekają, że wolność się zwija z tego świata, że politycznie tendencja jest raczej do tego, żeby ograniczać tą wolność na poziomie instytucjonalnym. A dlaczego tak się dzieje? No to jest oczywiste jak dla mnie. No bo jeżeli ja nie umiem być wolny, no to po co mi prawo, które daje komuś wolność? No bo jeżeli ja nie umiem być wolny, to umiesz być wolny, a prawo daje nam wolność. No to ja nie chcę wolności, bo ty będziesz mieć przewagę nade mną, prawda? A poza tym, jeżeli prawo jest skonstruowane, żeby dawać ludziom wolność, no to ja jako osoba, która nie umie podejmować wyborów, która nie umie korzystać z wolności, no to ja nie chcę takiego porządku. Ja chcę, żeby mną się zaopiekowano. Więc jeżeli chcesz wolności w swoim państwie, w swoim prawie, no to nie krzycz o tym. Nie krzycz. Nie mów do swoich wyznawców wolności, bo ich jest coraz mniej. To jest tylko i wyłącznie łudzenie się, że to w czymś pomoże. Tak naprawdę trzeba pomóc ludziom umieć być wolnymi. To jest rozwiązanie tego problemu, a nie mieszać się w jakąś tam politykę. Polityka jest tylko odzwierciedleniem tego, co ludzie mają w głowach i jak dbają o swoje interesy. Tylko tyle. Ale przede wszystkim pamiętaj, że jeżeli jesteś wolny w sercu, to żadne prawo ci tego nie odbierze. Może będziesz musiał trochę powalczyć, ale wolność zachowasz i zabierzesz ją do grobu. Jeżeli chcesz usłyszeć więcej na ten temat, to napisz poniżej, co konkretnie cię interesuje. Co to wszystko, co teraz powiedziałem, wniosło do twojego życia. No i oczywiście też postaw like, zasubskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie robisz. I przede wszystkim zachowaj pokój w sercu, ponieważ pokój jest konieczny dla wolności.
Jeżeli nie ma pokoju, to nie ma rozsądnego patrzenia na życie. A o to im właśnie chodzi. Zabrać ci ten pokój w sercu, żebyś się wmieszał w tą politykę, żebyś myślał, że to nie zależy od ciebie, że musisz to wywalczyć, że musisz przekonać o tym kogoś. Wcale nie musisz. Przede wszystkim pokój w sercu. Pokój wam.